Witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Call of Duty 2. Tak, wiem, Battlefielda nie wrzucam, ale wiecie, staram się co jakiś czas tam wrzucić jakiś filmik. Niestety Battlefielda póki co jeszcze nie nagrywam, bo jak sobie grałem w Battlefielda, później w COD, to mi się tak pierdzieliło sterowanie, za przeproszeniem, że to jest szok. I w ogóle tam mam czułość większą ustawioną, muszę sobie zmniejszyć wszystko. Ale nie przedłużając, zaczynajmy wtedy. Misja skrzyżowania, jak się nie mylę. The Crossroads. Okej, click to start the mission.
Listen up. We've been ordered to take the crossroads of this village and hold it until our convoy arrives. Let's go!
Jeśli pomyliłem w nazwie, to już wybaczcie mój problem.
Careful, lads! There's an MG42 at the end of this road!
Ale chyba się nie pomyliłem. Kurwa. Serio? O kurwa. Jego tu by się przyda amunicja tego, czego nie ma na przykład w BF-ie. Bo w BF-ie są takie punkty z amunicją, co mi się... Tu by się przydały te punkty amunicją, bo tu trzeba co chwilę albo broń mieć, albo trzeba mieć szczęście znaleźć gościa, który miał tą broń, ale niestety dzięki tobie na przykład nie stracił, nie? Ja oczywiście nie mówię, że COD jest lepszy, że Battlefield jest lepszy, każdy ma swoją ulubioną grę. Jeśli chodzi o po prostu to, co gra. Ja na przykład preferuję grać sobie w CoDa. Na przykład ktoś może preferować grać w Battlefielda, bo mu się na przykład COD w ogóle nie odpowiada. Bo każdy ma swoją ulubioną grę, na przykład ja wolę serię CoDa. Mam wiele powodów dlaczego. Może ktoś się domyśli, może nie, ale ja mam swoje powody, dlaczego ja wolę CoDa niż BF-a. Może jak będę chciał, to wam powiem dlaczego. Jakbyście wiedzieli, dlaczego ja może na przykład CoDa preferuję niż BF-ika.
No. No widzicie? Jak ciężko? Napoleon Bonaparte, huf, coś tam, coś tam i ciu. No właśnie, to mi się podoba na przykład w kodzie, że są na końcu takie fajne przypisy na przykład. Jak było przed chwilą, że coś tam Napoleon Bonaparte. Tak, Tiger Tank. Sorry, mój błąd. My sobie tutaj na drogę im puścimy z dwa granaciki, powinny im pasować. Kurde. Kurde. Przecież on się tam zrespił, czy co? Dobra. No i jest. Jest pokonany. No, zniszczony pancer. Tygrys, Tiger Tanks. Tygrys tak zwany. Kiedy składałem taką jakby figurkę, nie, taki pojazd, mini pojazd tego czołga. I powiem, że pierdolę już nie składam, bo to kurwa drogie jak cholera było, nie? Takie kolekcjonerskie, jak zawsze ja tam jesteś, to się przyżegnałem, wam powiem. No okej. Ze względu na mało amunicji zawsze dobijam ludzi, tak już tylko. Nie specjalnie strzelając, tylko po prostu, wiecie. Według mnie największy minus w kodzie to jest to, że się świat się niszczy. No strzelacie byle gdzie, a to się nie niszczy. Z jednej strony to jest minus, z jednej strony to jest plus, bo czasami jak się by się zobaczyło, co się dzieje w kodzie, to naprawdę nikt by nie chciał, żeby to się niszczyło. Tu jest. Oberwał. Captain Price, człowiek legenda, wam powiem. No, a więc my mamy iść naprzód, tak? Bo sam się nie ruszysz. Właśnie, tu widać tylko, że pracę grafików, którzy się męczyli nad tą grafiką już zniszczoną taką. Może nie grafiką zniszczoną, ale całym światem zniszczonym. Już ze względu wojny po prostu zniszczona tak jest.
Let's go.
Miałem takie szczęście, że potrafiłem strzelić idealnie w to. Tam gdzie jest ten typek, który... O luj, o kurde.
Private, take out that half-track! Yes, sir!
No i gościu za każdym razem tutaj ginie, nie wiem dlaczego. Trochę dziwne. To tu czy w innej? Nie, gdzieś było też, że on ginie, że on chce zabić i ginie. Kurde, ale mi ładnie. Kilka strzałów sprzedali. Mogę teraz podać te minusy, na przykład koda. Bo jest ich troszkę jest. Na przykład to, że się nie niszczy to otoczenie, na przykład tak jak już wam mówiłem, że nie niszczy się otoczenie, to jest jednak minus, ale w niektórych przypadkach to jest cholerny plus, bo było straszne ułatwienie. A jest też minusem to, że na przykład nie wiemy, czy czasem trafimy, po prostu musimy mieć pewne oko do tego. Na przykład teraz ja tego przycelowuję, od razu strzelam. Ja się przyzwyczaiłem za bardzo do koda i wiecie, no jak ja gram na snajper czasami, to ja przycelowuję, od razu strzelam i to właśnie tutaj nie działa niestety. Na przykład skoki, strzały, to mi się przypomniało z tego, z multi, bo ja dużo na multi grałem i tak się grało na multi. Nie można było stać, tak się wyrażę.
Enemy troops! Over by that car! Cut them down! They're falling back!
I tu będą...
We've held the crossroads!
That farmhouse controls this crossroads. Davis, take some of the lads and check that farmhouse for Fritz. Let's go.
No to śmigamy, to jakby punktu wyjścia. Do skrzyżowania. Jeśli dobrze mówię, jeśli źle to mówię, to kurczę, możecie mi to w komentarzach napisać, że naucz się kurwa angielskiego, a później dopiero tłumacz. Nie będę zły, naprawdę nie będę zły.
Ground infantry! MG-42 in the window! Squad, deploy a smoke screen and move in. Take control of that farmhouse!
Się przydało szybciej przeładowane.
Down!
O kurczę. Wiem, że 32 naboje to jest dużo, ale na przykład jak się gra w koda i się weźmie powiększony magazynek, to się ma o wiele, wiele więcej i wiecie.
Now check the barn. Sergeant Davis, search the barn for enemy radios and put them out of commission.
Kurwa. Sorry za te przekleństwa. Trzeba będzie chyba dać wulgaryzmy w tym odcinku już raz. Wam pokażę, o co mi chodzi czasami z backdoorami. Backdoor wymyślony przez tych twórców. Właśnie.
Germans! Over by that lorry!
Jeszcze by się kawałek chleba wam powiedzieć o tym. A, jest jak jest, kurde.
Counterattack! Enemy approaching across the road!
Wiecie jak się schować? Patrzcie, jak łatwo się schować.
Jerry's moving in from the west!
Take up defensive positions, lads!
Tylko tak strzelać, jak będę wam ci pokazywać, ale to jest trochę głupota, wam powiem, wiecie.
Move!
Kurde.
Look out!
Jak zacznie się mój profil, to sorry, mój pulpit to sorki. Ale no... Nie ten klawisz.
Come ahead, you Jerry!
Tak, i mamy teraz utrzymać obronę. Czyli kod, to jest taki typowy kod. Utrzymuj obronę, pełno amunicji wywal. Po prostu idź i zabijaj swoich wrogów. No, już tylko dwa.
Kraut infantry! On the side of those trees! Southwest! Under heavy fire!
Ja wam powiem, że jeszcze serwery w Call of Duty 2 są. Tylko nie można sobie pograć jeszcze. Na ruskich bodajże ze serwerach są. Hardcore takie podobno. A wam powiem, że ten hardcore to jest nic, to jest słabizna jednak. Ja bym takiego hardcora popuścił w... Na przykład co ja gram, to ja gram na przykład w Black Opsa. Takiego jakbym tam z hardcora dał, to było... A patrzcie! Jakie wariaty z nich się zrobią. Widzicie? Tylko raz zginąłem, póki co. Och, juju. A Boże! Surprise! Surprise, boys! Kurde. Gdzie są ludzie, którzy mi powinni mi pomóc?
Ein Geschenk von der deutschen Armee! Los geht's!
Na pewno nie założył te MC24. Czy się stało, czy coś strzelił tutaj większego?
Tiger tank coming down the road from the north! That tank is gonna blow us away! What do we do? We should run! Yeah, get us off!
Run when I bloody say we run!
O kurwa. A jednak czasami się niszczy. Nie powiem, że nie. O cholera. Właśnie ten dźwięk taki jakby zagłuszony, to jest najfajniejsze.
Oh, God bless the bloody RAF! Lads, listen up. We're pulling out. All right. Everyone regroup at the crossroads. Let's go!
No ładnie wam to wyglądało, to cała zapierducham. Ładnie zostało zniszczone, teraz zobaczymy, jak to wygląda. No. Dość prawilnie, no, tak się wyrażę. Dobra, miesza z tym. Idziemy do checkpointa.
O!
Well done, lads.
Jak zwykle wsparcie przyjeżdża w najmniej najmniej potrzebnym momencie, kiedy już jest po wszystkim.
More Jerry armor's been spotted moving around to the north. Move out!
A, to był kolejny odcinek serii Zagrajmy. Słuchajcie, a. Sorry, to był kolejny odcinek serii Zagrajmy w Call of Duty 2. Kolejny będzie The Tiger, czyli Tygrys. Oh yeah. Me gusta. No, w kolejnym odcinku zobaczymy, jak kończymy tą misję The Tiger. Już zapomniałem, bo już dawno w to nie grałem, więc będzie ciekawie, będzie ciekawie, będzie jak zwykle akcji i ciekawych zwrotów akcji. Więc tak, trzymajcie się ciepło. Nagrał dla was SAPER1997. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się ciepło. Cześć.